To bywa, no to się będą śmieć ze mnie. Czapla,
No to nie, no to się będą śmiać, no to
czapla stara, czapla stara, jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa.
żeby nie było wesoło.
Gdy już łowić ryb nie mogła, na taki się sposób zmogła. Rzekła rybom, wy nie wiecie, a, wy, a tu o was idzie przecie. Wczora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali. Wiele pracy łowić wędko lub więcierzem. Spuśćmy staw, wszystkie zabierzem. Ryby płacz, a czapla na to. Boleję nad waszą stratą, lecz można złemu zaradzić i pilniej was przechadzić. Jest tam drugi staw blisko, tam obierzcie siedlisko. Więc nas przenieś, rzekły ryby. Wzdrygała się czapla niby, dała się z końcu uprosić, zaczęła nosić. Brała jedną po drugiej w pysk, niby, niby nie mając i tak pomału zjadając. Nareszcie zachciało się jej skosztować i raki. Rak, widząc, że go czapla niesie w krzaki, poczuł zdradę. O, o zęskę zaraz się pokusił, tak mocno drzewa zatrzymują, że czaplę udusił. Padła nieżywa, tak zdrajcą bywa.